W ostatnim meczu w dwa tysiące piętnastym roku podopieczni trenera Jarosława Pedryca pewnie pokonali formację Mostki cztery do jednego. Dwa gole zdobył Maciej Bancewicz, a po jednym trafieniu dołożyli Kamil Wacławczyk oraz Krzysztof Drzazga, dla którego był to ostatni mecz w barwach polkowickiego klubu. Koledzy Krzysztofa z zespołu już przed pierwszym gwizdkiem sędziego wiedzieli, że najlepszy snajper trzeciej ligi w nowym roku zmieni barwy klubowe. Strzelec z Kopalnianej przeniesie się do Krakowa, by występować w Wiśle. Nic dziwnego, że koledzy chcieli mu sprawić prezent i pewnie pokonać formację Mostki. Początek meczu był wyrównany. Żadnej z drużyn nie udało się wypracować przewagi w polu. Gol otwierający wynik padł dość niespodziewanie po jednej z akcji gości. Na listę strzelców wpisał się Krzysztof Piosik. Strata gola podziałała na Polkowiczan niczym płachta na byka, bo już dwie minuty później padł gol wyrównujący. Najpierw w polu karnym faulowany był Kamil Wacławczyk, a potem Krzysztof Drzazga, który wykorzystał jedenastkę. Do przerwy więcej bramek nie padła. Po zmianie stron w miarę upływu czasu zaczęła się uwidaczniać przewaga Polkowiczan. W czterdziestej ósmej minucie Kamil Wacławczyk zdobył gola dającego Polkowiczanom prowadzenie. Mądrze ustawiony taktycznie zespół z Polkowic kontrolował przebieg gry. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie na listę strzelców wpisał się Maciej Bancewicz, podwyższając wynik na trzy do jednego. W końcówce ten sam zawodnik strzelił jeszcze jedną bramkę i tym samym przypieczętował zwycięstwo swojej drużyny. Sobotni mecz był ostatnim rozegranym przez piłkarzy K G H M Zanam Polkowice w tym roku. W dziewiętnastu pojedynkach Polkowiczanie zgromadzili czterdzieści punktów i w tabeli trzeciej ligi zajmują pozycję wicelidera, ustępując jedynie Górnikowi Wałbrzych. Na boiska trzecioligowcy wrócą w marcu.